Cześć, witajcie w nowym vlogu. Za mną bałagan, ale przede mną przygotowany stół. Dzisiaj mamy spotkanie ze znajomymi. Taka, właściwie chciałam powiedzieć wiosenna imprezka. Nie, nie, to jest jeszcze zimowa imprezka. I powiem wam, że stół prezentuje się normalnie, tradycyjnie. Przyjdą z nami posiedzieć. Przygotowałam dla nich, będą testowali nasze przepisy. Zaraz wam powiem jakie. To pierwszy przepis to jest ryż. Tu mamy zalewę do ryżu. Pałki z kurczaka są w lodówce. Powiem wam, że już się marynują. No kilka ładnych godzin. Jeszcze wam coś pokażę. O, proszę. To jest wuzetka, która od wczoraj już chłodzi się w lodówce. Tutaj Marek kupił dla przetestowania takie fajne ciasteczko z cukierni. Także no. Ale bardzo fajne ciasteczka zobaczymy, bo w marcu Marek ma urodziny i stwierdził, że chyba zaszaleje. <laughs> I tym razem po prostu poczęstujemy gości takimi ciastkami. Ale żeby ich poczęstować, chcemy spróbować, czy są po prostu dobre. Piszecie mi często w komentarzach, bądź mniej często, piszecie mi w komentarzach o tym, że czym najlepiej podlewać kwiaty. No i wiecie, są różne teorie. Najlepiej o taką wodą odstaną, taką wodą kilkudniową, która jest w butelce i ma taką temperaturę pokojową. Dwa. Już od wielu, wielu lat, jeszcze pamiętam, jak u mnie w rodzinie, mój wujek tak robił, zalewał skorupki jajka wodą i wiecie, one stały w tej wodzie, stały, one tam się rozkładały i wtedy tą wodą podlewał kwiaty. Ale ostatnio, i to nawet moja mama coś takiego stosuje, ostatnio u niej to zauważyłam i się zdziwiłam, a wy też o tym piszecie, żeby kwiaty podlewać wodą, w której moczona jest skórka z banana. No, to w ogóle jest dla mnie zdziwko i niby jakie to ma, jakby nie, co to ma dać tym kwiatom, nie? Co to ma dać? Jakie tam są odżywcze, czy może? Także powiem wam, że są różne sposoby. Moim sposobem jest po prostu kranowa, a dwa, stosowanie takich odżywek, wiecie, jakichś pałeczek, jakichś takich płynnych, także idę na łatwiznę, nie? Ale ta skórka z banana to nadal mnie nurtuje. Jeszcze muszę mamę dopytać, skąd ona to ma. Marek, jaką ty masz fryzę! Jej!
Bo Marek leżał, wiecie? Ale aż tak źle?
No, dosyć.
Ta moja grzywka coś nie wypaliła, powiem wam.
Dlaczego nie? Po prostu ty jej nie układasz, wiesz? I tyle.
Bo bym musiał dać jakieś mazidło. Ale jak na to założysz czapkę, to wiesz, co się potem dzieje, jak ją ściągniesz? Lepiej nie pytać.
No na pewno nie. Ej, nie podjadaj mi tam.
Moje ulubione.
Dobra, także Idziemy się, zbieramy i my nie idziemy.
Idziemy się
My czekamy na gości.
na gości. Ile która już jest? No, 13 minut i dzwonek.
No, to zaraz wyciągam moją wuzetkę. A i jeszcze jedna rzecz. Zobaczcie, co wczoraj zrobiła Michasia. Pyszne popcake'i lub cake popsy, jak to woli. U nas różnie bywa z tym. Ja wam powiem, że my mamy już przepis, nie?
Na co?
No na te kuleczki.
No pewnie, popcake'i.
Popcake'i, cake popsy, także wpadajcie i jeżeli chcecie, zróbcie sobie. Ryż do tej potrawy, bo to jeszcze nie powiedziałam o tym, do tego kurczaka właśnie z pałeczkami. My mamy akurat tego typu. To jest taki długi ryż, biały i dziki. No jak się nie trudno domyślić, ten czarny właśnie to jest ten ryż dziki. Tu mam jeszcze resztę, troszeczkę chyba tego dam jeszcze i wystarczy, bo żeby nie było za dużo, on wiadomo, on wsiąknie ten sos i wtedy zrobi się mięciutki. Przepis na to danie też jest na naszym kanale i też jest na mediach społecznościowych, także wpadajcie.
Słuchajcie, nas wszędzie znajdziecie. Obawiam się, że jak otworzycie lodówkę kiedyś, to tam też nas zobaczycie.
Tak? O nie, to chyba już przesada.
Właśnie się zmywarka otwarła.
Właśnie się zmywarka zrobiła, czas kończyć, zająć się robotą. No i kolejny dzień, właśnie wróciłam z zabiegów, czekam w samochodzie. Właściwie zaraz muszę ruszyć, bo jadę odebrać Marka, który siedzi u dentysty, i Michasie ze szkoły. Powiem wam, że dzisiaj założyłam taką cieplejszą kurtkę, bo jakoś tak zimno. 0 stopni, chłodek taki, no jakiś taki mam zimny. W krio komorze. Coś tutaj mi lata chyba z tego. W kriokomorze siedziałam 1,5 minuty. Jedna pani za mną szła na 3. Podziwiam, no ale twardzielka wytrzymała. Z tym, że na przykład z kriokomorą jest tak, znowu tutaj się zatrzymam na chwilę, bo rozmawialiśmy na ten temat z fizjoterapeutą, który tam to wszystko obsługuje. On powiedział, że najważniejszy dla organizmu jest ten pierwszy szok, więc nie, właściwie to nie ma dużego znaczenia, czy idziesz na 2, na 3 minuty, jedną. Po prostu liczy się ten pierwszy taki strzał, <laughs> taki szok tego zimna, no i to wystarczy. Pisaliście w komentarzach, bo ostatni vlog był trochę taki przydługi, albo poprzedni nawet, poprzedni.
No i właśnie mówiliście o tym, że moglibyśmy nawet, niektórzy piszą, że moglibyśmy nawet nagrywać codziennie. Kochani, nie da rady. Naprawdę nie da rady, to znaczy są takie osoby na pewno, które to robią, że nagrywają codziennie i wrzucają i tak dalej. Powiem wam, że to znaczy nie wiem, no tak jak na ich przykładzie, to jest to możliwe, ale po prostu u mnie ze względu na czas, jakieś zajęcia inne jakieś tego typu, dołączenie jeszcze montowania tego, co się nagra, no to byłoby już naprawdę hardkorowe. Powiem Wam, że jeżeli chodzi o codzienne vlogowanie, no to wiadomo, takim wyjątkowym miesiącem jest grudzień. Grudzień jest miesiącem vlogowania, vlogmasowania właściwie. Także wtedy ludzie spinają się i no, nagrywają codziennie. No na pewno też ze względu na to, że grudzień jest dosyć taki szczególny, jeżeli chodzi o reklamodawców. Powiem Wam, że przedostatnim filmikiem, tam o tym takim wypaleniu zawodowym, trochę się komentarzy pojawiło właśnie w związku z tym. Różne są Wasze odczucia, różne są Wasze opinie. Niektórzy są zbulwersowani tym, jak można mieć wypalenie zawodowe. Jeszcze chciałam tylko króciutko się do tego odnieść. Mówiłam o tym w takim kontekście swoim, ale też ogólnie, bo wypalenie zawodowe nie dotyczy tylko nauczycieli czy influencerów. Też dotyczy, ale również innych grup zawodowych, także i na pewno jest to w różnym natężeniu, w różnym nasileniu i w różnych objawach, że tak powiem, się to uwidacznia. Także no, takie jest moje zdanie. Dobra, i tyle w temacie. Odbieram teraz, jak to zabrzmiało. Jadę po Marka, po Michasie i jedziemy do Ikei. Chcę dzisiaj tam też przy okazji tego pobytu tam, bo to jest przy okazji, zobaczyć właśnie takie organizery do szuflad. Bardzo podobają mi się te organizery, które teraz mam. One nie są plastikowe, te, które pokazywałam Wam w ostatnim vlogu. I one też delikatnie, wiecie, delikatnie pracują, także można je gdzieś tam dopasować do kształtu szuflady. A że szuflady po drugiej stronie w garderobie są dosyć płytkie. No są trochę płytsze niż ta, którą ja mam, więc obawiam się, że ten organizer, który teraz mam ja, może się do nich nie zmieścić. Ale tak jak mówię, on jest fajny pod tym względem, że nawet gdyby troszeczkę gdzieś tam, to mogę go sobie zawsze, wiecie, dopasować. No i jak coś znajdę, to na pewno Wam pokażę. Powiem Wam, że teraz w marcu muszę przygotować, trochę pogrzebać w szafie i zobaczyć, co ja tam mam właściwie do ubrania. Bo wiecie, szafa pełna, jak to u kobiet bywa, nie mam się w co ubrać, a czeka nas w marcu trochę takich imprezowych, rodzinnych spotkań. Także no, są Dwa razy urodziny na bank i roczek. Także no, trzeba coś przygotować. Marek oczywiście wskoczy w swój garnitur. Z tego powodu nie jest zadowolony, ale przeżyje spokojnie. Raz na rok, no. Dobra, bo tak średnio to wychodzi. To jadę. I jeszcze tak patrzę, wiecie, na moje włosy, bo z tyłu to mam inny kolor. I powiem Wam, że chyba poczekam, aż będą takie zupełnie moje odrosty. Ja już powiem Wam, że nie ma takiej różnicy znacznej, jeżeli chodzi o odrosty teraz, jak gdyby porównać do tego, jak te odrosty wyglądały, kiedy miałam bardzo jasne te włosy, takie platynowe. Bardzo jasne, także zobaczymy. Jestem ciekawa. Oczywiście teraz mam spięte, to też inaczej się prezentuje, ale może w innym świetle dam tym włosom trochę odrosnąć. Zobaczę, zobaczę. Może bym wróciła też do takiego swojego koloru włosów, tylko mam jedno takie, taką obawę mam jedną, czy jak odrosną moje włosy, będę miała takie naturalne swoje, czy nie pojawi się więcej i nie uwidoczni się bardziej siwy włos jakiś. Dobra. Pierwszy siwy włos. Dobra, jadę. No i co z zakupami? Krótkie zakupy. Powiem Wam, że w tej Ikei to kupiłam tylko
No i się skromnie.
dwie rzeczy kupiliśmy, nie? A już Wam pokażę.
No.
Jeszcze wstąpiliśmy do TK Maxa. No i oczywiście do Primarka, Primarka, chyba Primark. Zróbmy tak, że czytamy jak piszemy. Dobra, no to co to było? W Ikei oczywiście niezastąpione i sprawdzone od wielu, wielu bęc sezonów. Powiem Wam, że one są w różnych rozmiarach. Ja zazwyczaj kupuję właśnie 2,5, 1 i 2 litra. Takie, one są z tych średnich. Występują w dwóch różnych wzorach, także chyba, o ile się nie mylę, ale te mam sprawdzone i ta pojemność najczęściej mi się sprawdza i najbardziej schodzi. Dalej, taka foremka do mafinek właściwie. Tylko oczywiście ja Wam powiem, że fajnie jest tutaj jednak pomimo wszystko włożyć najpierw taką foremkę papierową bądź silikonową i dopiero ciasto. Wiadomo, że wtedy łatwiej się to wyciąga. A foremka tak naprawdę ma po prostu zachować kształt tej mafinki. Nie podam Wam ceny, bo ceny już nie ma. O! No i jak już uniosła się kamera. TK Maxx. <laughs> Zobaczcie, to już jest wiosenny wystrój.
George.
Tak, no taki nietypowy króliś. On jest wykonany z jakiejś takiej, wiecie, glino coś tam.
79 zł. No, wiecie, kto sobie to wybrał. Także u Michasi zagości już niedługo jako taki świąteczny, wiosenno-świąteczny może ozdobnik. Druga rzecz to jest takie, czekajcie, to jest, aha, ten dyfuzor, tylko on ma w środku takie kryształki. Ja wam nie powiem dokładnie, co to są, jakie, ale lawenda i bergamotka. O, to ładnie będzie pachniał. Także do takiego króliczka pasuje w sumie, nie? Ale pięknie on się prezentuje. <laughs> No super. No i w TK Maxie jeszcze, słuchajcie, ja wyhaczyłam dla siebie kilka rzeczy, nowości. Taki szampon naturalny do włosów z hydrolatem z maliny arktycznej, jak to brzmi. Do włosów ze skłonnością do, i teraz najważniejsze, przetłuszczania się. I teraz to jest ważne, co na czerwono, szampon, czekajcie, wy tego nie widzicie tak, emolientowy do włosów średnioporowatych. Także zobaczymy, Michasia też może go używać, jak nam się sprawdzi. Kupiłam sobie jeszcze taką odżywkę w sprayu. Lubię takie odżywki. To są odżywki typu bez spłukiwania, po umyciu włosów po prostu spryskujecie sobie na wilgotne włosy, lekko osuszone ręcznikiem i rozczesujecie. Nie miałam jeszcze takiej, zobaczymy kolor i odżywienie, no to zobaczymy, czy to mi się sprawdzi. Chociaż no, mój kolor już jest właściwie, no to jest mój kolor, bo włosy zaczęły mi bardzo szybko już odrastać i... Dobra, i kolejna odżywka keratynowa, keratynowa odbudowa, zobaczymy też i tą. Nie znam firmy, pierwsze widzę, ale jakoś tak też jest to odżywka, wiecie, tego typu bez spłukiwania. Marek, co tam?
Ale odnośnie koloru to bardzo dużo zapytań, praktycznie wszędzie, na Instagramie, na TikToku, że Marzena, ja bawię się szufladą, że Marzena ma nowy kolor, co to za kolor, co to za nazwa, słuchajcie, nie wiem.
Ale o co? Co ty tam? Nie, słuchajcie, jeszcze tylko dokończę zakupy i zaraz do koloru wrócę. Taki komplet ściereczek, zestaw ściereczek. Powiem wam, że w Primarku kupiłam go, 100% bawełny, także super skład. A jaka to była cena? Czekajcie, tutaj mamy cenę. 19 zł za te cztery ściereczki.
No to niedużo, po 5 zł sztuka niecałe.
Także wypróbujemy. No, one też nie są za małe, 45 na 65 cm, także taka standardowa ściereczka.
No to standard chyba.
Zobaczymy, jak się sprawdzi, czy będzie fajna i cztery takie dosyć fajne kolory. Ja nie lubię ciemnych szmatek do naczyń w kuchni. Jakoś mi się to
Ja w ogóle nie lubię, słuchajcie, ciemnych kolorów.
źle kojarzy. No i ostatnia rzecz, to czego Marek nie chciał. I kupiłam jeszcze jeden taki organizer. On na pewno znajdzie swoje miejsce. A propos, jeżeli chodzi o kolor moich włosów, słuchajcie, on się zmienia, dlatego po pierwsze, odrastają mi już włosy moje naturalne i to chyba znacznie.
Ale to jest twój naturalny kolor?
Ten tutaj taki odrostowy, tak, taki misi królik. Tylko one czasami są, wiecie, nabierają innego odcienia, ponieważ ja stosuję szampon suchy.
I ten suchy szampon, on wiecie, robi takie rozjaśnienie i zmatowienie, więc troszeczkę ten kolor też przeinacza.
Matowe.
Ale postanowiłam, że na razie zostawiam to tak jak jest. <laughs> Tak jak jest, w takim kolorze. Zobaczymy, co z tego się urodzi. Zobaczymy, jak długo w tym pochodzę, czy mi znowu odwali, odbije i tak dalej.
Ja myślę, że Marzena na wiosnę pójdzie do fryzjera.
I
To jest, słuchajcie, pewniejsze niż pewne.
no i teraz mogłeś to przewierz, a specjalnie nie pójdę.
Ale to już twoja sprawa. Ja i tak idę. Słuchajcie, ja idę na początku marca, ale dokładnie którego to ja nie pamiętam.
Nie?
Ale popatrzcie tam. George śpi.
Co? Jak śpi? Ojo, jaki słodki jest. Nie, on nie śpi. Proszę cię.
Śpi, zobacz jego oko, jak mu odleciało.
Pokaż. No, odleciało mu oczko. Patrzcie, jak śpi królik.
No, króliki śpią z otwartymi oczyma. Ja nie wiem, jak oni to robią.
Ale on jest bardzo czujny, chociaż nosek mu nie chodzi.
No, on ma odlotę jak nic.
Odlota z takim okiem otwartym to ja dziękuję.
No ale one tak śpią właśnie.
<laughs> Dobra, to nie przeszkadzajmy mu. No i po Ikei wylądowaliśmy na kawie, herbacie i innych deserkach. Zaraz wam pokażę. Ale w Ikei nie kupiłam żadnego organizera. Zawsze zapominam po prostu tej nazwy. I kupiłam znowu w Primarku ten, który już mam sprawdzony, ale tylko jeden, ponieważ Marek stwierdził, że on nie chce tego. U Michasia też się to nie zmieści, więc nic na siłę, nie? Jak to mówią. Także ja teraz mam kawusię, a reszta towarzystwa ma super inne rzeczy. Zaraz wam pokażę, jaki pyszny deser jogurtowy z czymś tam, z czymś tam. O my. No i co, Marek, skusiłeś się?
Tak, skusiłem się, słuchajcie, na pyszny deserek.
Ale ja wam pokażę jaki.
Przynajmniej tak wygląda, ja nie wiem, jak on smakuje.
Czekaj, do 27 jest. Uuu, pięknie wygląda.
Ale powiem wam, bo Michaśka sobie to wzięła.
Tak, właściwie patrzcie, tu od góry wam pokażę.
Ja mówię, ty, takie coś tu jest. No.
To są takie płatki chabra bławatka, nie?
Ale ładnie kokosem pachnie w ogóle.
Kokos i nasionka chia. Czekajcie. No i tu chyba taki mus z mango, nie? No.
Bardzo ładnie to wygląda.
O ile się nie mylę. No a jak smakuje, zaraz zobaczymy.
Powiem wam, wiecie co mnie od razu naszło, żeby to odtworzyć w domu.
Tak?
To byłby deser.
No, to byłby fajny deserek.
Ale nie wiem kiedy, bo już brakuje czasu. Znaczy w sensie, bo już mamy zaplanowane nagrania na przygotowania do świąt.
W sumie takie wielkanocne, nie?
Słuchajcie, to będzie Wielkanoc z Marzeną i Markiem. Mówię wam.
No, także szykujcie się. O, pychotka, także smacznego. A Michasia ma jeszcze zimową herbatkę, tak? A, to już ostatnie podrygi zimy, nie, Michasia?
O, ja już nie, ja już zimy mam, powiem wam dziś, ale dzisiaj się śnieg sypał.
No tak, dzisiaj było zimno, nie?
A ja mam śniegu i zimy potąd.
Dobra, to smacznego.
Dziękuję.
Ciekawe, jaki będzie. Uuu, zapowiada się pyszne.
No bardzo.
Zobaczcie, jaki zestaw różnych koralików, akcesoriów. Ojej. Tu z literkami serduszka, buźki, miśki. No i z tego powstają, o, oczywiście tu obowiązkowo żyłka.
Akurat, a tu jakie ładne rzeczy, muszelki, kwiatki, no piękne rzeczy. No tutaj takie drobne koraliki i jeszcze tu, a wszystko to wiecie, z tego powstają piękne rzeczy, bransoletki, pierścionki, naprawdę cuda. Michasia ostatnio znowu do tego wróciła. Dobra, ułożę to z powrotem. Tylko nie chciałoby mi się to wysypać chyba. Bo zbierać... Jakby trzeba było zbierać takie koraliki, to wątpię, czy bym <clears throat> wytrzymała to nerwowo.
Czemu?
Dlatego ja się do tego nie nadaję, powiem, to znaczy w sumie się nadaję, bo ja mam...
Aha.
Idę tutaj, żeby trochę się doświetlić. O, ponieważ jestem dosyć cierpliwą osobą, ale no, różnie z tym bywa. Powiem wam, że dzisiaj znowu, co było na obiad, jakie znowu dawno nie było placków u nas.
W tamtym roku były.
W tym roku nie wiem, czy były placki, także placki oczywiście ja z cukrem, bardzo dobre, a reszta ze śmietanką, każdy je jak lubi. Powiem wam, że a propos przepisów, to chyba zaczniemy taki teraz cykl nagraniowy, no bo już jest marzec, wiecie, za miesiąc święta wielkanocne, to te święta chcemy wam jakby podarować nasze przepisy i zatytułować ten cykl, tak wiecie, mamy w głowie taki plan, nie? Taką wizję święta Wielkanoc z Marzeną i Markiem, o. No i na pewno na naszych kanałach będą się pojawiały, na naszych profilach, kanałach, w ogóle w mediach społecznościowych przepisy typowo wielkanocne, związane ze świętami wielkanocnymi. To będą przepisy, które mamy sprawdzone oczywiście jak zwykle i te, które pojawiają się na naszym stole wielkanocnym, czyli coś, co znamy, jemy i zawsze na Wielkanoc robimy. Także taki mamy plan, zobaczymy, co nam z tego wyjdzie. Plan jest ambitny, ale myślę, że damy radę, bo gotować umiemy, lubimy, także na pewno to zrealizujemy. No i marzec będzie właśnie taki, dominowały będą przepisy właśnie typowo wielkanocne. Także co wy na to? Jeżeli wam się podoba ten pomysł, to koniecznie napiszcie, czy chcecie takie przepisy wielkanocne Marzena i Marek, Wielkanoc z Marzeną i Markiem. Dobra? Także dajcie mi koniecznie znać. Ja dzisiaj mam misję kwiaty. Powiem wam, że tutaj taki ładny bukszpan, ale coś się z nim złego dzieje. On przetrwał mi całą zimę. No chyba od poprzednich świąt wielkanocnych. I albo jest przelany, albo jest za suchy, albo jest chory, albo nie wiem jeszcze co. I zobaczcie, tu takie ususzone ma już te liście, gałązki. Tutaj poupadały i widzę, że tu jest trochę pleśni.
Więc podejrzewam, ziemia jest mokra. Podejrzewam, że po prostu on jest przelany chyba. Aczkolwiek zobaczcie, tutaj jest taki ładny, nowe listeczki. O, wypuszczam. Ale jakaś mucha wyleciała stąd.
Nie ma tam tej ziemi czy to tam?
Nie, muszę kupić ziemię i chyba przesadzę go. I albo się odratuje.
Mnie się wydaje, że on się cały wysuszył już ci powiem.
Nie, on się nie wysuszył, on jest mokry. Ma ziemię mokrą, także...
No to może zgnił po prostu.
No ale widzicie, jeszcze jest nadzieja, bo tu są takie młode listeczki. Tamte za chwilę biorę pod prysznic. I wiecie, tak muszę zrosić, po prostu wymyć na zasadzie prysznicowego zlania wodą. No i no te na razie spoko się trzymają i jestem pełna nadziei, że tak będzie. Proszę, jaka tutaj ładna. Widzicie? Nie wiem, o, tak wam pokażę. Zobaczcie, to jest wszystko nowe. A jeszcze zanim zrobimy kwiaty, często mnie też pytacie o to, co ja czytam aktualnie, czy co będę czytać, co polecam. Nie wiem. Tego, <laughs> o tym mogę się wypowiedzieć dopiero jak to przeczytam. Powiem wam, że przede wszystkim nie znam autorów żadnej z tych trzech książek, zaraz wam pokażę. Co przykuło moją uwagę, thriller psychologiczny, bo takie książki lubię.
Mocno.
Mocno będzie. Marek tutaj...
Ja bym, słuchajcie, przysnął przy tym thrillerze.
No przy thrillerze przysypiać?
Słuchajcie, ja jak książkę otwieram, to mi od razu się coś uaktywnia, że mi się spać chce.
Mhm. Czyli ty jesteś w ogóle anty. Jak widzisz tekst drukowany, tak?
Ja od razu śpię.
Ty możesz czytać coś, co jest, o, w takiej wersji.
W wersji elektronicznej, no, ale na papierowej to ja nie wiem, czy ten zapach tej farby mnie tak usypia, ale mnie usypia od razu.
Mhm. Ach, dobra, jeżeli chodzi o pierwszą książkę, Georgina Cross, Idealna niania. Powiem wam, że niedawno oglądałam taki film, też z motywem niani, ale to nie będzie to.
A nie jest to kto?
Nie znam autorki, ale właśnie przykuło mnie i tytuł, i tak jak mówię, thriller. Dwa, Sekret sióstr. To znowu motyw przewodni, jaki? Nowy, niebezpiecznie uzależniający thriller. Właśnie. Lucinda Berry, też nie znam autorki, ale Carlos Ruiz Zafón, słyszałam coś o tym autorze. Jeżeli chodzi o jego książki, nie czytałam żadnej. To jest hiszpański bodajże pisarz. I to, o ile się nie mylę, czekajcie, to jest chyba ostatnia z jego książek. Tak, ostatnia książka. Zmarł dosyć młodo i niedawno, około 2 lat, 2-3 lata temu. Miasto z mgły. I stwierdziłam, że chcę ją przeczytać. Zobaczę, czy będzie mi się podobała. Książka w ogóle jest zbudowana na zasadzie opowiadań. Tu jest 11 opowiadań. No i właśnie, to jest zupełnie inny klimat chyba niż tutaj. Ale o tym na razie nie mogę nic więcej powiedzieć, ponieważ jeszcze tego nie czytałam. Jeżeli ta stylistyka mi się spodoba, na pewno do tego autora wrócę. Także to się pojawi Już za chwilę, no, takie moje książkowe nowości. Zatem na pewno zabieramy się za czytanie, ale zanim czytanie, to poproszę Marka o przeniesienie kwiatów pod prysznic, bo są dosyć ciężkie. To druga sprawa. Trzecia sprawa, zanim czytanie, montowanie tego vloga dla Was. Potem jeszcze słyszałam, że suszarka zrobiła pranie. Pranie. No i późno, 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 ku północy, trochę czytania. Ale zawsze coś. Dziękujemy Wam za oglądanie tego vloga. Koniecznie dajcie łapkę w górę. Pozdrawiamy Was serdecznie. No i zaczynamy marzec. To na razie, pa!
A w marcu ja w garcu.